Epa. Me encontré a una niña tan bonita. Y ella siempre se ha parecido a Yemaya. Y por la calle con su ropa azul camina. Y todo el mundo está gritando, ay, cómo va. Ella responderá. Ya la, ya la, ya la, ya la. Allá se su yema ya. Ya la, ya la, ya.
Hania! Nie byłem coś tam. No i zaczęło się, moi drodzy, podlewanie trawy. <laughs> To jest coś, za czym nie tęskniłam, nie wzdychałam do tego zdecydowanie. A to już ten moment, trzeba zacząć podlewać trawę i o nią dbać. W naszym starym domu na wynajem mieliśmy mech, także nie musieliśmy go w ogóle podlewać, nie musieliśmy też zbyt wiele go przycinać. I my tutaj mamy mieć irygację, dokładnie, dokładnie na tym naszym front, front yardzie, <laughs> w tym naszym ogródku tutaj przed domem ma być irygacja, ale niestety ona na osiedlu na razie nawala, jest jakiś problem i no niestety nie ma, nie będzie jej pewnie do świąt ym, Dziękczynienia, z tego co mówi nasz kierownik budowy. Także jeszcze sobie troszkę na, na to poczekamy. No i będziemy musieli po prostu sami zadbać o tą trawę. Właśnie teraz w tym momencie potrzebujemy tej irygacji najbardziej, bo tą trawę trzeba właśnie ukorzenić i trzeba o nią zadbać i trzeba ją nawadniać bardzo często, bardzo długo. No i właśnie teraz nie mamy tego systemu, także no cóż, nowy obowiązek.
Mira.
No i od, słuchajcie, chyba piętnastu minut chodzę i przestawiam, o proszę, tego psikacza, co by nam tutaj w tych miejscach, gdzie ta trawa w ogóle nie dostała wody, jeszcze coś się ukorzeniło. No masakra, ile to jest roboty. Już naprawdę, no teraz robię to piętnaście minut, ale robiłam to już wcześniej. <laughs> Także jest z tym zabawy co niemiara. A jeżeli do jakiegoś punktu nie mogę dotrzeć, to muszę po prostu wziąć ten spryskiwacz i tutaj podlać. Nie mam na razie innej możliwości. Także jedziemy z tym koksem.
<laughs> No i słuchajcie, tak chyba będzie wyglądało moje życie przez najbliższe e, dwa tygodnie, bo closing, zamknięcie budowy mamy na pierwszego września, ale nie chcemy się tutaj wprowadzać od razu. Brakuje nam drzwi do gabinetu naszego, więc musimy je jeszcze wstawić dopiero po zamknięciu domu, po zamknięciu budowy. I, <laughs> no i oczywiście internet załączyć, wytapetować pokoje dzieci, bo właśnie to jest temat. Pewnie, nie wiem, czy się spodziewaliście, czy nie, ale pojawiło się sporo komentarzy na temat tego białego koloru ścian, że no ta, bia- ta biel to oczywiście fajnie, fajnie, ale trochę koloru by się przydało. Otóż my chcieliśmy tak bardzo mieć białe ściany, żeby ten punkt wyjścia startowy był dobry. Jeżeli mielibyśmy kolor beżowy, to wtedy ta gama kolorów, które pasują do siebie, jest zdecydowanie mniejsza niż w przypadku, kiedy kolor wyjściowy ścian jest biały. My będziemy chcieli wytapetować jedną ścianę u dzieci, u Stefana jedną, u Hani jedną. Możliwe, że te tapety też się pojawią w innych miejscach, ale to już pewnie trochę później. Natomiast przed wprowadzeniem się chcielibyśmy mieć właśnie gotowe pokoje dzieciaków, ściany, bo cała reszta to będzie długo, długo później. <laughs> I chcielibyśmy też mieć już pomalowany garaż, także jeszcze trochę rzeczy nam zostanie do zrobienia przed przeprowadzką. Więc ten <laughs> film z samej przeprowadzki, no to jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, pewnie końcem września się na kanale pojawi. Jak widzicie, moje życie teraz będzie sprowadzało się do podlewania trawy. <laughs> Przez te dwa tygodnie będę musiała tutaj codziennie przyjeżdżać, ustawiać wszystko i włączać. Mamy tutaj taki czasomierz, który możemy włączyć i po prostu będzie nawadnianie trawnika przez godzinę. Ale nie zmienia to faktu, że to tylko właśnie w jednej strefie, a tych stref tutaj jest dużo więcej, więc wypada przyjść jeszcze raz w trakcie dnia i po prostu przełączyć to nawadnianie do, na inne miejsce. Uff, ale będzie roboty.
Todo el mundo está gritando, ¡qué belleza! Y preguntan a esta niña dónde va.
O proszę, to jest ta końcóweczka regulująca czas. I teraz mamy ustawione na czterdzieści pięć minut nawadniania. I ja już tak to zostawiam i idę. Dzisiaj mamy mierzenie radonu, czyli takiego gazu, który tutaj w okolicy jest. Sprawdzamy, czy pomiary wyjdą dobrze. Najczęściej w naszej okolicy go nie ma zbyt wiele, no ale sprawdzić należy, bo później ważne jest to też do ewentualnej sprzedaży takiego domu. Także mamy dzisiaj dzień pomiarów.
Pero ella solo niega con la cabeza. Ella sonríe y sigue bajando hacia el mar. Como dice, ya la, ya La ya la ya la ya la. Ay, qué belleza. Ay, Yemaya, se su, hace su Yemaya. Ay, repítenlo de nuevo. Ya la, ya la, ya la, ya. Ya la la la, ya la la, ya la la. Ay, ya la, ya la, ya la, ya. Eh, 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 eh.
Pokaż, coś ty zrobiła. Ale piękne rysunki. Ho, ho. <laughs> Nie da się tak zaglądać i nie pokazywać.
Ej, będzie nam się tu dobrze mieszkało.
Tutaj takim samym, że nie można iść butami.
Nie jest tu źle.
Nie można w butach chodzić. Nie, nie, nie. Mamy pierwszą osobę siedzącą na ganku. I to jaka pilna uczennica tutaj jest. Haneczka coś rysuje, tak? Butterfly. <laughs> Super, córeczko. Przyszliśmy podlać trawę. <laughs> Skoro mamy nową rutynę, no to trzeba <laughs> ją kontynuować. Już zakupiony nowy sprzęt do nawadniania <laughs> naszej trawy. Na razie będzie to tak. A, a jak dokładnie, to zaraz opowiemy.
Nic się nie leje. No, udało mi się to pouszczelniać tak jak trzeba.
Super!
No i teraz co? Odkręcam. Tu i powinno tam iść.
Ekstra. Mamy wyjście teraz na dwa węże. Już nie trzeba latać tak jak ja wczoraj. I mamy cały czas ten czasomierz. Tutaj jest spryskiwacz, który dostaliśmy od nich. Elegancko. Jedyne co, no to trzeba po prostu spryskiwacz co jakiś czas przesuwać jeszcze. No bo on nie obejmuje całego.
To na razie niech robi tutaj w cieniu, nie? Bo to o to
Tak, tak, tak. Jeszcze jakiś zawór. O! Woohoo! <laughs>
Aha.
Uważaj, idzie na ciebie! Idzie na ciebie!
Ay. Ya la, ya la, ya la, ya la, la, la. Ay, qué belleza.
Niesamowite, co tu się dzieje na dzielnicy. Wszystkie domy jednocześnie praktycznie są kończone. Tam już jest tabliczka Private Residence. Tutaj tak samo. Tu już ktoś się wprowadził jakiś czas temu. Tu chyba tydzień temu.
W kolejnym domku już mamy znajomych. W kolejny, tak jak widzicie, już są auta. I tu na naszej ulicy są dwa za-, nowo zamieszkałe domy. Także wszystko naraz. A tu mój mąż wymienia jednak węża, bo ten nie dał rady dotrzeć do tego małego poletka trawy, które mamy tutaj i <laughs> nie było ono podlewane pewnie od dwóch dni, no bo e, ręcznie by trzeba było je podlać.
Ja je podleję ręcznie.
No właśnie. Policja!
Śmieszniutko.
Hania!
A, złodzieja to i święta.
Pupo! Bawicie się w policjanta i złodzieja? Łoho!
Kochają jedzenia, nie złodzieja. Nie do złodzieja, nie do jedzenia. Nie do jedzenia.
Uciekł złodziej Stefan.
Nie do. Tak. Załapię tego złodzieja. A ja, a ja napisałem jedzenie.
Więzienie napisałeś? Zasługuje na więzienie?
Już jest jedzenie.
Już jest w więzieniu.
Ciągle! Usiądziesz razem ze mną. To tutaj.
Uciekł! Nasz dom już wcale nie jest taki pusty i panuje w nim coraz większy rozgardiaż. Dzieciaki tak hałasują i tak biegają, że nie jestem w stanie nic do Was powiedzieć. Na szczęście akurat Olek w tym momencie zajął je na chwilkę, a ja chciałam tylko Wam powiedzieć, że przyjechała lodówka i ona przyjechała na dzień przed closingiem. <laughs> Także e, mieliśmy farta, że dojechała na czas. E, w ogóle mieliśmy naprawdę dużego farta z tą lodówką, bo wszędzie, ale to wszędzie są teraz u nas przestoje. Przestoje w meblach, przestoje w wszystkich elementach budowlanych, no i oczywiście w sprzęcie A G D również. A G D R T V generalnie po prostu na wszystko trzeba czekać. Akurat w przypadku tej lodówki historia była taka, że mogliśmy sobie kupić ją sami, samodzielnie, ponieważ w skład domu tutaj, w amerykańskich domach, a przynajmniej tych w Karolinie Północnej jest tak, że w skład domu wlicza się piekarnik, mikrofalówka i kuchenka gazowa i zmywarka, czyli wszystko, co jest wokół kuchni, właśnie poza lodówką. Natomiast sprzęt do pralni, czyli pralka i suszarka, to jest coś, co już każdy może kupić we własnym zakresie. No i my mogliśmy we własnym zakresie kupić lodówkę, ale, ale akurat tym razem Design Studio było bardzo pomocne, ponieważ oni mieli ceny, które były wynegocjowane dla nich jeszcze przed pandemią, także były one lepsze i my na tym skorzystaliśmy. Kupiliśmy przez nich lodówkę. Ten wybór był całkiem spory.
No niestety nie było jakichś takich fajnych udziwnionych typu czarna, biała, jakieś kolorowe, czy na przykład Samsungi teraz są takie piękne, płaskie, bardzo, bardzo ładnie wyglądają, ładny mają ten design, czy Smegi załóżmy. W każdym razie do brzegu. My zdecydowaliśmy się na Whirlpoola, bo wszędzie tego Whirlpoola mamy. I to, co nam się marzyło w lodówce, to kostkarka i kostkarka, kostkarka do lodu i woda pobierana z lodówki, woda z filtr, przefiltrowana już bezpośrednio. My mieliśmy tą funkcję w naszym domu na wynajem i byliśmy z tego super zadowoleni, także mimo że ta część w lodówce w środku zajmuje sporo miejsca, to doszliśmy do wniosku, że dla nas to jest naprawdę istotna funkcja lodówki. No i kolejna rzecz, zdecydowaliśmy się na French door, czyli on otwierany w taki sposób. No i to czy będzie się sprawdzać, jeszcze nie wiem. Ale dlaczego się zdecydowaliśmy na takie? Bo po pierwsze wydaje nam się, że lepiej się korzysta właśnie z takiej lodówki, a po drugie zamrażalnik. Głównie to był powód. Zamrażalnik ma szuflady, a w szufladach po prostu wszystko łatwiej jest poukładać, łatwiej podzielić, więc no taką kupiliśmy. Co więcej mogę opowiedzieć o niej? Mogę Wam pokazać w środku. Może tak, bo w sumie to myślę, że dopiero jak ją przetestuję, to będę wiedziała, czy jestem z niej zadowolona, czy nie. Um, tutaj nawet już chyba coś jest, właśnie, bo ja teraz e, jeżdżę z obiadem. Także tak wygląda e, w środku lodóweczka. Ma półki trzy, e, tak jak widzicie. Tutaj jest ta część właśnie, która robi lód. E, tutaj jest część, przez którą lód przechodzi właśnie do tej kostkarki. Tutaj fajnie wykorzystali, jeszcze zrobili miejsce na jakiś napój okrągły i może masło na przykład. Tutaj również została ta część wykorzystana, więc w drzwiach nie marnuje się miejsce. No i mamy obiad. <laughs> Mamy szuflady, więc coś, co najbardziej lubię, i tą szufladę dolną. No, lodówka jest olbrzymia. Generalnie myślę, że tutaj na brak miejsca nie można narzekać. Jest typowo amerykańskich rozmiarów. Zamykam drzwi. Pokażę Wam jeszcze zamrażalnik. Proszę bardzo. Och, chodź tu. I tak, mamy tutaj dwie głębokie szuflady i jeszcze u góry część z wyjeżdżającym koszykiem. Także miejsca, że ho, ho. I w przypadku tego, że ona jest taka właśnie wielka, to troszkę się nadzialiśmy, bo popatrzcie. Nie przypuszczaliśmy, że ona nie będzie pasować do miejsca. Byliśmy przekonani, że to, co oferują w Design Studio, jest już bezpośrednio pomierzane z miejscem, które jest przeznaczone na lodówkę. No i niestety często w amerykańskich domach widuje się właśnie tak niedopasowane lodówki.
Ach, drażni nas to troszkę, szczerze powiedziawszy, i e, no nie wiem, co z tym fantem zrobimy. Czy ym, będziemy może ją kiedyś wymieniać, tą lodówkę, czy po prostu się pogodzimy z tym, że ona no jest zdecydowanie, zdecydowanie za duża na to miejsce. We will see.
Se le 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 le. Ella siempre está cantando.
Proszę bardzo, to jest taka funkcja blokowania. Dzięki temu tutaj teraz już nie poleci woda i dzieci przypadkowo jej nie wyleją. I wystarczy przytrzymać przycisk i wszystko z powrotem wraca. Możemy sobie zmieniać typ lodu. Tutaj może być w większych kostkach, a tutaj w mniejszych.
I tak zupełnie znienacka przyszedł ten dzień, w którym kończę serię filmów o budowie naszego domu w Ameryce. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam, że byliście ze mną przez cały ten proces i już zapraszam Was na kolejny film, w którym oficjalnie przywitam Was i oprowadzę po naszym nowym domu. Zostańcie ze mną, do zobaczenia. Wow, dziękuję. <laughs>